To znowu my. W tej chwili chcieliśmy się ustosunkować do ostatniej komisji rewizyjnej. Był poruszany problem tak zwanej afery światłowodowej. Był dyrektor, była pani prezydent, same tuzy przyszły. Już nie było sekretarzy, zastępców i zastępców dyrektora. Przyszli ci najważniejsi. No była komisja rewizyjna, byliśmy my, publiczność, prawda?
Tak.
I teraz tak.
Dokładnie.
Dziwna była postawa radnych, bo tak za bardzo dociekliwi nie byli.
Właściwie wcale nie byli dociekliwi. Oni tylko przyszli posiedzieć w mojej ocenie. Przepraszam, że weszłam w słowo.
No i no, opinia mieszkańców. Nie będzie, że to ja zawsze krytykuję, mnie się nic nie podoba. No i teraz tak, pan dyrektor wykazał się, no w cudzysłowie, znajomością tematu, bo na jedną rzecz odpowiedział. To jest wszystko nagrane, jego wypowiedzi są nagrane, więc jeżeli będzie się dementował, puszył i tak dalej, nieprawda, puścimy to nagranie. Że tu nie wie, tu nie przeczytał, tego nie pamięta, tu nie jest zorientowany i tak dalej, i tak dalej. Było pytanie, czy na przykład jakie pieniądze wpłynęły za użytkowanie tych światłowodów, czy w ogóle ktoś płaci, co płaci, odpowiedź dyrektora ZIM-u, że tak naprawdę to on nie wie. Na pytanie, co zrobić, pan dyrektor powiedział, że on nie ma pomysłu, jak skontrolować, jak dojść, kto użytkuje te światłowody, kto z nich ma niezłą kasę.
A jednocześnie, przepraszam, a jednocześnie powiedział, że jest jedynym inżynierem po drogach i mostach specjalistą w Słupsku.
Nie. No właśnie, jakich mamy specjalistów, taką mamy rzeczywistość. Teraz, ponieważ zacna rada, to jest oksymoron oczywiście, ja żartowałem mówiąc zacna rada.
To była pięcioosobowy skład Komisji Rewizyjnej.
Tak, pozwoliła mi zabrać głos, więc zadałem, chyba byłem jedyny, który tam tak naprawdę zadawał pytania. Próbował jeden radny, ale tak trochę mu to nie szło. Zadałem pytanie, bo mieliśmy sygnały, że ktoś już wcześniej za prezydentury Roberta B. Biedronia zgłaszał, że są problemy, nie, powiedzmy, prośba była o kontrolę inwestycji, bo są nieprawidłowości, jak się to tak ładnie enigmatycznie mówi, prawda? Zostało to bez odpowiedzi. Pan dyrektor powiedział, że to nie tak, jak ja mówię, że były zgłoszone faktycznie, ale to nie o to chodziło, bo ktoś, cytuję dosłownie jego słowa, są nagrane, jeszcze raz potwierdzam, nie wyprze się tego, bo ktoś po nocach jakiś kabel próbował wkopywać. Ludzie. Czyli przepraszam, i to potwierdza, że nie zareagowano, bo że było coś takiego, że Zarząd ZIM-u, dyrekcja ZIM-u wiedziała o tym od dawna, bo budowa była w 2000 bodajże na przełomie 2015-2016 roku.
Jeżeli
Można już było to zrobić. Teraz żaden z radnych, ponieważ ja się mogłem wcześniej wypowiedzieć, później nie, nie zareagował, nie spytał, co z tym zrobiono, czy przeprowadzono kontrolę, czy zgłoszono to zarządowi miasta, czyli prezydentowi, czy zgłoszono to na policję, co w ogóle z tym zrobiono? Nie, pan dyrektor tak powiedział, jakby to wyszło, że ktoś sikał tam pod lampami. O tak, po prostu, nie? O tam ktoś próbował kabel, a radni nic. Nic, zupełnie nic. Oni są dziwni.
Ale skoro próbował, to nie udało mu się. Jakie miał informacje, a w jaki sposób powstał, to nie powstał kabel w przeciągu 1 czy 2 dni.
No jak? Ale udało się. No ale w końcu się udało, jak widać udało. No więc mając sygnał o tym i potwierdzając, że było coś takiego, nie zareagowano. Więc tutaj cała ta teza o niewiedzy ZIM-u na tym, że ten kabel, że nie wiedzieli, że nie są w stanie, no upada. No, sam pan potwierdził. Człowieku, zastanów się, co mówisz. No, pani prezydent w końcu go przytrzymała za rękę, prawda? Widziała pani, żeby za dużo nie powiedział.
Poprosiła, żeby usiadł bliżej niej, że mogła właściwie reagować pewnie. Nie wiem, taki był mój odbiór.
Tak. Mama musi synka pilnować. I teraz mój komentarz do... Chcielibyśmy skomentować postawę radnych też. W ogóle, w ogóle i w szczególe i w ogóle. Dlatego, że, drodzy państwo, radni się przed wyborami puszyli, co to nie oni i tak dalej, to ich programy wyborcze i tak dalej. A tutaj, ponieważ się nie odzywali, za to w kuluarach, jeśli to ładnie mówi, czyli po wyjściu z sali, po zakończeniu no, przeprowadziliśmy z nimi rozmowy. I oni, po pierwsze, uświadomiłem radnych, co jest w papierach, co niejednokrotnie podnosiliśmy, co wrzucaliśmy nawet pisma przed sesją do radnych o różnych takich dziwnych rzeczach, z którymi oni się nie raczą zapoznać, prawda?
Przepraszam, czyli to była komisja rewizyjna, a radni nie byli w temacie? Czy dobrze rozumiem?
To ja tak. Chyba tak, bo jak im powiedziałem, że jest pierwsza rzecz w tym, że to jest nielegalna budowla, prawda, że ZIM zapróbował zalegalizować, bo zdaje się, że problem legalizacji jest odroczony, bo wyszły nowe fakty.
Czyli stwarzali pozory tak, jakby nie byli na właściwej komisji rewizyjnej.
To znaczy ich nic nie interesuje tak naprawdę. Chyba. Może diety ich interesują, to na pewno ich interesuje. I teraz tak, że po pierwsze jest to nielegalna budowla i tu złamano prawo i nikt na to nie zwrócił uwagi, dopiero w kuluarach powiedzieli, no a my o tym nie wiemy. Po drugie, przeprowadziliśmy, była pani świadkiem, jak tłumaczyłem jednemu radnemu, że przecież wy zagłosujecie i tak, jak wam każą, ustalą na klubach. Potwierdził. Mówi tak, no tak.
Tak? Tak potwierdził, dokładnie tak potwierdził.
Nie będziemy mówili...
Ja byłam zszokowana, może dlatego, że ja nawet nie mam Uczestniczyłam po raz pierwszy w życiu w sesji rady i właściwie to odchorowałam.
W czymś takim. I teraz jest coś takiego. Tłumaczyliśmy, jak to się mówi, bo tutaj dalej do tego szpargału się odniosę.
Łączy nas Słupsk?
Tak. Już. RB, czyli Robert Biedroń, powiedział między innymi: ściągamy inwestorów, którzy stworzą miejsca pracy. Bezrobocie w Słupsku jest jednym z najniższych w Polsce. No, bo Słupszczanie wyjechali. Zagraniczne firmy prowadzą szkolenia naszych uczniów i tak dalej, i tak dalej. Remontujemy mieszkania komunalne w sumie prawie 500. Tylko że później...
A czy coś z przemysłem? Ściągnęliśmy jakichś inwestorów, tak jak to robi Gdynia, Nowa Sól.
No więc łatwiej, ale poczekaj, no. Stwierdził, że tak. I teraz ja powiedziałem panu radnemu właśnie, jednemu z nich, na tym korytarzu, o tej sytuacji, będę wracał do tego, o tej działki na Westerplatte, która poszła, miała cena wyjściowa za 12,6 i później dziwnym zbiegiem okoliczności różne były ruchy koło tego, że tak się wypowiem. I w sumie netto miasto na tym półtora bańki zarobiło, ale mówiono, że inwestor z miejsca się przeniesie z gminy do Słupska i będzie tu płacił podatki, będą miejsca pracy dla Słupszczan i że zacznie tam budowę w ogóle. No i tak, jest jak jest. To znaczy inwestor się nie przeniósł, działkę dostał tanią, nie przeniósł się, dalej jest w gminie, dalej gmina ma z tego podatki, a i też na tej działce się nie buduje. I powiedziałem radnym, przyjdzie zmiana MPZ-u, wy to przyklepiecie i opyli to deweloperowi za całkiem ładne pieniądze.
No tak się robi biznes.
Oto tyle. Tak jest, w tym mieście tak. I teraz tak, chciałbym, drodzy Państwo, nasi radni, prawda? Nasi radni, jak to słyszymy, że próbujemy informować o jakichś rzeczach, prawda? A tutaj wychodzi, że oni przyjmują do wiadomości. Mamy takie pisma podpisane przez wiceprzewodniczącego rady. Tego, którego wy tak kochacie, radny od was, ten co jeździ samochodem i tak jest.
Pan Tadeusz Baborowski, co ma samochód, jest.
I w ogóle na każdą naszą próbę, żeby rada też zainterweniowała, zainteresowała się problemami miasta, złym zarządzaniem, niegospodarnością, prawda? To jest odpowiedź, że wiedzą, że tego, że owego i tego. Czasami to się ręce w pięści zaciskają, ale jestem człowiek starych zasad i nie biję kobiet. A nasza rada się składa z samych bab i jednej kobiety z charakterem. Dziękuję.